Jacek Rzepecki, Our Team Poznań. Witaj, Jacku.
Witam, witam serdecznie.
Yy, dobra, Jacek, zacznijmy od tego standardowo. Do walki trzy tygodnie około. Jak przygotowania, gdzie, z kim, co, jak, kiedy?
E, oczywiście, wszystko, wszystko dobrze, do walki zostało już niewiele czasu. Ja jestem cały czas w reżimie treningowym. E, przygotowuję się w klubie Our Team Poznań na ulicy Taborowej. E, trenuję praktycznie codziennie, dwa razy dziennie, więc no, na ten moment jest już, bym powiedział, całkiem duże zmęczenie, ale na tym, na tym etapie jest to, jest to normalne. E, w formie będę bardzo dobrej. E, sparuję też z różnymi chłopakami z różnych klubów, więc e, cały czas konfrontuję swoje umiejętności z innymi chłopakami, z innymi zawodnikami, więc jak najbardziej o swoją formę e, kompletnie się nie martwię, bo wiem, że będę w bardzo dobrej, wysokiej formie.
Walka w Poznaniu, ty, ty z Poznania, z poznańskiego klubu, więc chyba fajnie wystąpić przed tą swoją publicznością i poczuć jej wsparcie.
Zgadza się, zgadza się. Zawsze, zawsze z miłą chęcią walczę na galach w Poznaniu, dlatego że no, czuję się tutaj jak, jak u siebie w domu, przed własną publicznością, którzy, kibicami, którzy niosą mnie, mnie dopingiem, no to jest zawsze, zawsze duże dla mnie wydarzenie, więc ja jak najbardziej się z tego cieszę i nie mogę się doczekać już samej walki.
Michał Bęben twoim rywalem, powiesz mi coś na jego temat, jak ty w ogóle widzisz go, jak go rozpracowujesz, rozpracowałeś go już w ogóle?
Tak, tak, tak. Zna, znam, znam Michała, znamy się osobiście, bym to też nawet powiedział. E, znam jego styl, styl walki. Oczywiście no tutaj nie można zakładać stuprocentowych rzeczy, które wydarzą się w ringu, bo tego, bo tego nie wie, nie wie nikt, ale, ale Michała styl jest mi znany, ja się przygotowuję pod niego, on przygotowuje się po, pode mnie. E, także no na pewno, znając nasze style, na pewno damy, damy widowiskową walkę, tym bardziej, że Michał jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, utytułowanym, e, więc no, ja jestem zadowolony z tej walki, bardzo się cieszę, że podjął rękawice i że przyjdzie nam się zmierzyć.
Powiedz, powiedziałeś, że znacie się osobiście, ale chyba nie będzie żadnej taryfy ulgowej w ringu, w klatkoringu.
Nie, oso- <laughs> żadnym, w żadnym tego słowa znaczeniu. Po prostu znamy się, znamy się z Mistrzostw Polski chociażby, ale, ale to nie jest tak, że, że tutaj nie damy jakiejś mocnej walki, bo, bo wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie, chcemy sobie coś udowodnić, więc na pewno walka będzie bardzo twarda.
Przejdźmy teraz szerzej, zajmijmy się, że tak powiem, całą kartą walk, która jest, no można powiedzieć, świetna jak na warunki poznańskie i na, i na te gale, które chociażby wcześniej się odbywały. No, samo przejście do areny świadczy o tym, że tu organizatorzy grubszą sprawę przygotowali. Jak ty w ogóle widzisz ten fight card?
Sam fight card jest naprawdę bardzo mocny. Jak na poznańską galę, to myślę, że na tych edycjach Night of Champions jeszcze takiej mocnej karty walk nie było, więc wystąpić wśród tych wszystkich zawodników to jest, to jest czysta przyjemność. No, szykują się naprawdę mocne walki i w K jeden, i w boksie, i w M M A, więc pozostaje się tylko cieszyć, a wiadomo, arena to jest no, no, no jedna wielka, duża, duża, duża hala. Mam nadzieję, że przyjdzie kilka tysięcy kibiców i, i będą zdzierać gardła dla swoich e, zawodników.
Wymieniałeś te wszy- wszelkie fajne sportowe aspekty. Jest też taki aspekt, że tak powiem, roz, element rozrywkowy, te, ten freak fight, w którym wystąpią Bonus, Bonus i Body Christ.
Zgadza się, zgadza się.
Jak ty na to się zapatrujesz?
No to aż tak nie chciałbym tego zbytnio, zbytnio komentować, ja mam do tego sceptyczne podejście. No ja rozumiem, że to jest taki pewien zabieg ze strony organizatorów, aby no, no, no też przyciągnąć kibiców kompletnie niezwiązanych, że tak powiem, ze sportem, ale no, no ja to rozumiem, takie są nieraz wymagania. Mam nadzieję, że chociaż będzie się to publiczności podobało, ale tak naprawdę mam, mam nadzieję, że oni przychodzą obejrzeć kawał sportowców, a nie ten freak fight.
Na sam koniec, kilka słów do fanów, zaproszenie jakieś?
Oczywiście chciałbym bardzo, bardzo wszystkich zaprosić serdecznie na tą, na tą walkę. Nie tylko na swoją, ale również innych, innych zawodników. Na pewno będą zadowoleni, szykują się wielkie, wielkie emocje i największa gala w Poznaniu do tej pory.